No dwieście centymetrów szerokości takiego cuda, ale wygląda cudnie. Boże, jak ja kocham takie rękawy, to jest mój styl, <laughs> moje myszki. Coś pięknego. Ehm, wymiarki. dwieście centymetrów szerokości ma ta koszula. Długość kobietki to jest osiemdziesiąt cztery centymetry. No tu jest luz bluz, rękaw jest piękny, taki na troczku. No i moje drogie myszki, cena sto dziewiętnaście złotych. Kolorki sprawdzajcie w opisach, bo będą się powiększały pule kolorów. One mają tu trzy rzędy troków, jeden, drugi, trzeci, więc możecie sobie również zapiąć blisko szyi, bo tu są trzy troczki. X dwadzieścia siedem sześćdziesiąt sześć grafit, X dwadzieścia siedem sześćdziesiąt sześć bordo, X dwadzieścia siedem sześćdziesiąt sześć kawa. Ale oczywiście kolory jeszcze, dziewczynki, będę Wam dokładała, także jeżeli będziecie oglądały to w roleczce, to sprawdźcie kolory, bo kolorów będzie cała masa, a ja Wam, dziewczyny, polecam. Wygląda świetnie.